Te tabletki na sen są naprawdę świetne.
Proszę pamiętać, są bardzo silne, maksymalnie jedna dziennie.
Spokojnie, ja ich w ogóle nie biorę. Ja je dosypuję żonie. Panie doktorze, boli mnie głowa, kiedy budzę się rano.
To proszę budzić się w południe.
Rehabilitacja za 6 miesięcy.
Dobrze. Do tego czasu samo się przyzwyczai.
Ma pan regularne wyprzążnienia?
Tak, codziennie około 5 rano.
Świetnie.
Nie bardzo, ja wstaję dopiero o 7.
To na pana wiek normalne.
Wiem, dlatego tu przyszedłem, a nie na pogrzeb.
Kolejka jest długa.
Spokojnie. Zdążyłem się nauczyć cierpliwości.
To tylko chwila.
Wiem. U państwa chwila ma długie życie.
Proszę podpisać.
Podpiszę. I tak wszystko już podpisane. Znowu.
Proszę dbać o zdrowie.
Staram się. Teraz kolej państwa.
Wyniki nie są idealne.
Wiem. Idealne to było zdrowie, zanim trafiło do systemu.
Młodsi mają pierwszeństwo.
Rozumiem. Oni jeszcze wierzą, że zdążą.
Tego leku nie ma.
Wiem. Zdrowie też już wyszło.
Proszę wrócić za 3 miesiące.
Dobrze. Jeśli państwo zdąży.
Pan jest zielony.
Wiem. Czerwoni jeszcze wierzę.
Proszę się nie spieszyć.
Spokojnie. System zawsze zdąży.
Najbliższy termin za rok.
Dobrze. To zapij.
Proszę się nie martwić.
Nie martwię się. Ja tylko czekam.
Najbliższy termin za 8 miesięcy.
Dobrze. To proszę zapisać też rodzinę. Dzięki, że jesteście. Dbajcie o siebie. Zostańcie tu i subskrybujcie.